Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy wszechświat wysyła ci znaki dotyczące tego, z kim powinieneś być? Dziś rozpoczynamy fascynującą eksplorację subtelnych, ale głębokich sygnałów, które mogą wskazywać, że jesteś na ścieżce do znalezienia prawdziwej miłości. Nasza podróż jest inspirowana niezwykłą pracą Delory Carson, szanowanej postaci w dziedzinie duchowego przewodnictwa i połączeń dusz. Głębokie spostrzeżenia Delory Carson na temat podróży duszy zapewniają nam bogate tło, gdy badamy tajemnicze sposoby, w jakie wszechświat prowadzi nas do naszych przeznaczonych partnerstw. Zrozumienie tych znaków może być transformującym doświadczeniem i zaoferować głębszy wgląd w Twoją osobistą ścieżkę i duchowe połączenia, które masz nawiązać. W tym filmie naszym celem jest pomóc Ci rozpoznać te uniwersalne znaki w Twoim własnym życiu, czy to poprzez synchroniczność, sny czy niezaprzeczalne poczucie rozpoznania. Wszechświat ma unikalne sposoby prowadzenia nas do naszych bratnich dusz. Znak 1. Powtarzające się spotkania. Badając pierwszy znak, że wszechświat chce, abyś kogoś spotkał, zagłębiamy się w fascynujące zjawisko powtarzających się spotkań. Wyobraź sobie, że ciągle spotykasz tę samą osobę w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Na pierwszy rzut oka spotkania te mogą wydawać się zwykłymi zbiegami okoliczności, ale kiedy zdejmiemy warstwy, ujawni się głębsze duchowe znaczenie. Carson wierzy, że te spotkania nie są przypadkowe. Zamiast tego są to wcześniej zaplanowane spotkania, które są częścią naszej duchowej podróży. Badania Carsona nad regresjami z poprzedniego życia i dynamiką duszy sugerują, że te przypadkowe spotkania są częścią większego kosmicznego planu. Są kamieniami milowymi ustalonymi przed naszą inkarnacją i drogowskazami na naszej duchowej ścieżce, zaprojektowanymi tak, aby prowadzić nas do konkretnych osób, które odegrają kluczową rolę w naszym życiu. Ta perspektywa zmienia nasze rozumienie tych spotkań i pokazuje, że nie są one przypadkowe, ale znaczące i pełne przeznaczenia. W trakcie swojej pracy Carson podzieliła się licznymi relacjami osób, które wielokrotnie doświadczały takich przypadkowych spotkań. Historie te często prowadziły do głębokich relacji, zarówno romantycznych, platonicznych, jak i duchowych. Przykładem może być historia dwojga ludzi, którzy po wielu przypadkowych spotkaniach w różnych miastach, a nawet krajach, w końcu zdecydowali się zbadać więź, którą czuli. Ta eksploracja ujawniła głęboką więź emocjonalną, która zdawała się wykraczać poza przestrzeń i czas, świadectwo predestynowanej natury ich związku. Te spotkania są sposobem wszechświata na skierowanie nas na prawdziwą ścieżkę naszej duszy. Przypominają nam, że nasze ścieżki przeplatają się ze ścieżkami innych w znaczący i często tajemniczy sposób.
Znaczenie tych powtarzających się spotkań polega nie tylko na ich częstotliwości, ale także na przebudzeniu, jakie wnoszą do naszego życia i na tym, jak prowadzą nas do relacji, które są głębokie, transformujące i zgodne z celem naszej duszy. Znak 2. Brak presji, by się ustatkować. Drugi znak, który wskazuje, że wszechświat łączy cię z twoją prawdziwą miłością, przejawia się w poczuciu łatwości i braku presji, by się ustatkować. Ten stan umysłu jest zgodny z często cytowanym powiedzeniem: znajdujesz miłość, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Kiedy znajdujesz się w stanie spokoju, że ten właściwy pojawi się we właściwym czasie, pomimo presji zewnętrznej lub oczekiwań społecznych, jest to pozytywny znak twojego dostosowania się do czasu wszechświata. Brak presji na ustatkowanie się odzwierciedla głęboką, wewnętrzną wiedzę i zaufanie do planu wszechświata dla twojego życia miłosnego. Wskazuje to, że osiągnąłeś punkt, w którym rozumiesz, że prawdziwej miłości nie można wymusić ani przyspieszyć. Nauki Delory Carson na temat podróży duszy podkreślają znaczenie boskiego czasu w naszym życiu. Każda dusza ma z góry wyznaczoną unikalną ścieżkę, a znaczące połączenia zdarzają się we właściwym czasie, nie wtedy, gdy są wymuszane lub ścigane z powodu presji społecznej. Twoja obecna postawa, wolna od chęci znalezienia partnera, pokazuje, że jesteś w zgodzie z naturalnym rytmem swojej duszy. Rozumiesz, że twoja bratnia dusza pojawi się, gdy zarówno ty, jak i ona będziecie na to gotowi. To zrelaksowane podejście pozwala ci skupić się na własnym rozwoju osobistym i szczęściu, a nie na desperackim poszukiwaniu miłości. Wszechświat działa w tajemniczy sposób i często otwieramy się na nieoczekiwane i piękne możliwości, gdy porzucamy nasze sztywne oczekiwania i harmonogramy. To, że nie czujesz presji, by się ustatkować, to znak, że wszechświat organizuje twoją historię miłosną w idealnym czasie. Znak 3. Utrata zainteresowania nieodpowiednimi partnerami. Trzeci znak, że wszechświat prowadzi cię do twojego przeznaczonego partnera, przejawia się jako zauważalna zmiana w dynamice twojego związku, utrata zainteresowania nieodpowiednimi partnerami. Ten znak jest głęboko zakorzeniony w podróży osobistego wzrostu i rozwoju duszy. Gdy ewoluujemy duchowo, nasze postrzeganie i potrzeby w związkach zmieniają się w głęboki sposób. Praca Carsona nad regresjami z poprzedniego życia i podróżami duszy pokazuje, jak nasze dusze nieustannie ewoluują. W miarę postępów na tej duchowej ścieżce, nasza dusza rozwija głębsze zrozumienie tego, czego naprawdę szuka w związku. Ta ewolucja często prowadzi do naturalnego braku zainteresowania związkami, które nie są zgodne z celem naszej duszy. To tak, jakby nasza wewnętrzna istota dostrajała się do rezonowania z partnerem, który jest na naszym poziomie duchowej i emocjonalnej dojrzałości.
To rozeznanie w wyborze partnerów nie jest zwykłą zmianą preferencji, ale znaczącą oznaką duchowego wzrostu. Jak opisałby to Carson, ewoluująca dusza instynktownie poszukuje związków, które są nie tylko emocjonalnie satysfakcjonujące, ale także duchowo pielęgnujące. Może to oznaczać utratę zainteresowania relacjami, które opierają się na powierzchownych atrakcjach lub które nie wspierają naszego rozwoju duchowego. W tym kontekście utrata zainteresowania nieodpowiednimi partnerami jest pozytywnym znakiem. Sygnalizuje, że jesteś bardziej zestrojony ze swoim prawdziwym ja i potrzebami swojej duszy. Ten znak wzywa do autorefleksji i zachęca do głębszego zrozumienia własnej podróży duszy, aby upewnić się, że wchodzisz w związek, który jest zgodny z twoim wyższym ja. Znak 4. Częste zbiegi okoliczności. Czwarty znak na naszej drodze do odkrycia uniwersalnych wskazówek dotyczących znaczącego związku koncentruje się wokół fascynującej koncepcji częstych zbiegów okoliczności. Carson oświetliła synchroniczności w swojej eksploracji sfery duchowej, postrzegając je jako znaczące zbiegi okoliczności zaaranżowane przez wszechświat. Te synchroniczności nie są zwykłymi wypadkami, ale są pełne celu i znaczenia, często jako wskaźniki, że wszechświat komunikuje się z nami. Carson postulował, że te powtarzające się znaczące zbiegi okoliczności są sposobem, w jaki wszechświat nas prowadzi. Na przykład, możesz natknąć się na tę samą liczbę, nazwę lub symbol w kółko lub wielokrotnie napotykać odniesienia do konkretnego miejsca lub osoby. Nie są to przypadkowe zdarzenia, ale subtelny sposób, w jaki wszechświat kieruje Twoją uwagę na coś ważnego na Twojej duchowej ścieżce. Przykładem może być ciągłe napotykanie odniesień do określonego miejsca, tylko po to, by spotkać w nim ważną osobę w swoim życiu. Albo ciągle słyszysz pewną piosenkę, która przypomina ci o konkretnej osobie lub uczuciu, a ta piosenka gra w kluczowych momentach twojego życia, szczególnie w odniesieniu do tej osoby lub uczucia. Według Carsona te synchroniczności są zgodne z celem i podróżą naszej duszy, oferując nam wskazówki i afirmacje po drodze oraz o ludziach, z którymi mamy się połączyć. Te częste zbiegi okoliczności są delikatnym szturchnięciem wszechświata, zachęcającym nas do zwrócenia uwagi na kierunek, w którym jesteśmy kierowani. Są wskaźnikami, że jesteśmy w zgodzie ze ścieżką naszej duszy i że ludzie i doświadczenia, które napotykamy, są istotne dla naszego duchowego wzrostu i rozwoju. Znak 5. Natychmiastowe rozpoznanie. Piąty znak, natychmiastowe rozpoznanie, dotyczy głębokiego i często zaskakującego doświadczenia. Poczucia natychmiastowej, głębokiej więzi z kimś. Zjawisko to wykracza poza zwykłe fizyczne przyciąganie lub intelektualną kompatybilność, jest to uznanie, które uderza w sam rdzeń twojej istoty.
To natychmiastowe rozpoznanie jest postrzegane jako znaczący znak od wszechświata, wskazujący na głębokie duchowe połączenie. Carson zasugerowała, że kiedy czujemy natychmiastową głęboką więź z kimś, może to być przypomnienie doświadczeń z poprzedniego życia. Zgodnie z jej naukami, dusze przechodzą przez różne wcielenia, a kiedy spotykają znajomą duszę z poprzedniego życia, następuje natychmiastowe i głębokie rozpoznanie, poczucie niewytłumaczalnej znajomości i komfortu. Na przykład dwoje ludzi może spotkać się po raz pierwszy, ale czują się tak, jakby znali się od wielu wcieleń. Mogą rozumieć nawzajem swoje myśli, uczucia i wyrażenia w niewytłumaczalny sposób, który może pochodzić tylko z głębokiego połączenia duszy. Spotkania te często wydają się z góry ustalone, a poziom zrozumienia i komfortu, jaki przynoszą, jest niepodobny do niczego innego. Praca Carsona podkreśla, że te spotkania są czymś więcej niż zwykłymi zbiegami okoliczności. Są to spotkania między duszami, które miały intymne połączenie w poprzednich żywotach. To natychmiastowe rozpoznanie jest potężnym potwierdzeniem ze strony wszechświata, znakiem, że połączenie ma wielkie duchowe znaczenie i jest kontynuacją podróży, którą wasze dusze mogły odbyć przez wiele wcieleń. Znak 6. Wewnętrzny spokój. Szóstym znakiem, że wszechświat może prowadzić cię do znaczącego związku, jest osiągnięcie wewnętrznego spokoju. Według Carsona osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju jest nie tylko korzystne dla osobistego samopoczucia, ale także kluczowe dla dostosowania się do właściwych relacji. Wewnętrzny spokój w tym kontekście odnosi się do głębokiego poczucia zadowolenia, równowagi i zrozumienia w sobie. Jest to oznaka, że przepracowałeś osobiste konflikty, traumy i niepewności oraz osiągnąłeś stan równowagi i samoakceptacji. Kiedy daną osoba osiąga ten stan, emituje częstotliwość, która rezonuje z podobnie zharmonizowanymi duszami. To jak dostrojenie się do odpowiedniej długości fali, aby połączyć się z innymi, którzy pasują do twojej duchowej i emocjonalnej dojrzałości. Ten stan wewnętrznego spokoju jest często znakiem od wszechświata, że jesteś gotowy na znaczący związek. Wskazuje, że wykonałeś niezbędną pracę wewnętrzną, aby nie wchodzić w związek z potrzeby lub niekompletności, ale ze stanu pełni i całości. W takim stanie związek może rozkwitać w zdrowy, odżywiający duszę sposób, wolny od turbulencji nierozwiązanych kwestii osobistych. Carson zalecał praktyki promujące wewnętrzny spokój, ponieważ są one kluczowe dla rozwoju osobistego i duchowego. Medytacja, na przykład, jest potężnym narzędziem do osiągnięcia wewnętrznego spokoju i jasności. Pozwala ci ona zanurzyć się głęboko w swojej świadomości, aby przetworzyć i wyleczyć podstawowe kwestie. Podobnie, autorefleksja ma kluczowe znaczenie dla zrozumienia i zaakceptowania siebie, co jest podstawą budowania silnych, znaczących relacji. Znak 7. Objawienia w snach. Siódmy znak, objawienia w snach, zaprasza nas do odkrywania tajemniczej i często mistycznej krainy snów. Ten znak koncentruje się na zjawisku śnienia o osobie, zanim faktycznie spotkasz ją na jawie. Koncepcja, którą Carson postrzegał jako wskazówkę na nadchodzące znaczące spotkania. Carson zasugerował, że nasze sny mogą być pomostem między świadomością a sferą duchową. Jeśli śnimy o kimś, kogo nigdy nie spotkaliśmy, może to być wszechświat komunikujący się z nami za pomocą języka podświadomości. Sny te często niosą symboliczne lub bezpośrednie przesłania dotyczące osób, które odegrają ważną rolę w naszym życiu. Mogą być postrzegane jako zwiastuny lub przeczucia spotkań, które mają ogromne znaczenie w podróży duszy. Zgodnie z naukami Carsona, istnieją niezliczone przykłady, w których ludzie zgłaszali sny o kimś, często z żywymi szczegółami, tylko po to, by spotkać tę osobę później w prawdziwym życiu. Na przykład, ktoś może śnić o nieznajomym z pewnymi cechami lub wyjątkową obecnością i poczuć głęboką więź we śnie. Później, gdy spotyka tę osobę w rzeczywistości, następuje natychmiastowe rozpoznanie i niezaprzeczalne połączenie, tak jakby sen był przygotowaniem lub wstępem do rzeczywistego spotkania. Te zdarzenia senne można interpretować jako sposób wszechświata na połączenie naszej duszy z inną osobą i przygotowanie nas do spotkania i roli, jaką ta osoba odegra w naszym życiu. Sny mogą oferować wgląd w naturę związku lub lekcje i rozwój, które przyniesie. Znak 8. Porzuć przeszłość. Ósmy znak, że wszechświat przygotowuje cię do znaczącego związku, wiąże się ze znaczącym osobistym kamieniem milowym, zdolnością do porzucenia przeszłości i bagażu emocjonalnego. Proces ten nie polega jedynie na porzuceniu przeszłych romantycznych relacji. Obejmuje on pozbycie się wszystkich elementów, które nie służą już twojemu najwyższemu dobru, w tym niegodnych byłych partnerów, szkodliwych nawyków, toksycznych relacji rodzinnych i przyjacielskich oraz niespełniających ścieżek kariery. Nauki Delory Carson często poruszały kwestię tego, jak ważne jest pozbycie się traum i obciążeń z przeszłości w celu duchowego rozwoju. Kiedy jesteś obciążony negatywnymi wpływami lub nierozwiązanymi kwestiami z przeszłości, twoja wizja staje się zamglona i trudno jest rozpoznać i podążać ścieżką, którą przygotował dla ciebie wszechświat. Te obciążenia mogą działać jak kotwice, które utrzymują cię w cyklu, który nie jest zgodny z prawdziwym celem twojej duszy i twoim potencjałem miłości. Pozbycie się tego emocjonalnego bagażu jest oznaką głębokiej wewnętrznej transformacji. Wskazuje, że nie tylko doświadczyłeś uzdrowienia, ale także stajesz się bardziej zgodny z podróżą swojej duszy. Podczas tego odpuszczania tworzysz przestrzeń dla nowych pozytywnych doświadczeń i relacji w swoim życiu. Zaczynasz wibrować z częstotliwością, która przyciąga to, co jest dla ciebie naprawdę przeznaczone, w tym związek z jedyną prawdziwą miłością.
Akt odpuszczania bez chowania urazy lub goryczy jest potężnym świadectwem Twojego osobistego rozwoju. Odzwierciedla dojrzałość i gotowość do podjęcia nowych rozdziałów w życiu. Ten proces oczyszczania jest często zwiastunem spotkania kogoś, kto rezonuje z Twoją jaźnią, kogoś, kto uzupełnia i wzbogaca Twoje życie. Znak 9. Potwierdzenie od medium. Dziewiąty znak, że wszechświat może prowadzić Cię do kogoś wyjątkowego, może mieć charakter mistyczny, potwierdzenie od medium. W sferze duchowego przewodnictwa media często służą jako interpretatorzy subtelnych przesłań wszechświata. Carson uznała wartość zdolności mediumicznych jako narzędzia do uzyskania głębszego wglądu w podróż naszej duszy. Zgodnie z jej naukami, prawdziwe medium może wykorzystać wyższe częstotliwości wiedzy i zaoferować jasność i potwierdzenie naszych ścieżek przeznaczenia i potencjalnych połączeń duszy. Carson często podkreślała również rolę mediów w pomaganiu nam w zrozumieniu złożonej mapy naszej podróży duszy, która często obejmuje znaczące relacje. Ci duchowi przewodnicy mogą oferować potwierdzenia lub spostrzeżenia, które głęboko rezonują z uczuciami lub intuicjami, które możemy już mieć. Na przykład medium może potwierdzić Twoje przeczucie dotyczące niedawnego spotkania lub związku i zasugerować, że to połączenie jest częścią większej narracji Twojej duszy. Takie spostrzeżenia mogą służyć jako potężne potwierdzenie, które wzmacnia ideę, że wszechświat organizuje te znaczące spotkania. Znak 10. Dawny znajomy. Ostatni znak, spotkanie z przeszłości, dotyczy intrygującej koncepcji ponownego spotkania z kimś z Twojej przeszłości, w czasie, który wszechświat uzna za stosowny. Pomysł ten jest ściśle powiązany z naukami Deleuze Carson na temat boskiego czasu i kontraktów duszy. Carson wierzyła, że naszym życiem kieruje wyższy plan i że każde spotkanie, zwłaszcza te, które się powtarzają, ma swój cel w wielkim planie podróży naszej duszy. Rdzeń tego znaku leży w wierze we właściwą osobę we właściwym czasie. Sugeruje, że ludzie z naszej przeszłości mogą ponownie wkroczyć w nasze życie w czasie, gdy jesteśmy duchowo gotowi na nawiązanie głębszego, bardziej znaczącego związku. Osoby te mogą być dawnymi znajomymi, przyjaciółmi, a nawet dawnymi miłościami, ale natura relacji zmienia się, gdy czas pasuje do gotowości duszy. Praca Carsona jest bogata w studia przypadków i przykłady z życia wzięte, które podkreślają znaczenie boskiego czasu w związkach. Jednym z godnych uwagi przykładów jest dwójka ludzi, którzy spotkali się na krótko w młodości, ale potem ich drogi się rozeszły. Wiele lat później, po tym jak oboje przeszli przez procesy rozwoju osobistego i duchowego, ponownie się odnalezieli. Tym razem ich spotkanie rozwinęło się w głęboki związek, pozornie zaaranżowany przez wszechświat. To było tak, jakby ich pierwsze spotkanie było ziarnem zasianym przez wszechświat, które rozkwitło dopiero wtedy, gdy oboje byli gotowi pod każdym względem.
Inny przykład z badań Carsona dotyczy osób, które spotykały się wielokrotnie w różnych wcieleniach. Każde życie oferowało inny aspekt ich związku, który ewoluował i pogłębiał się, gdy oboje rozwijali się duchowo. Kiedy spotkali się w swoim obecnym życiu, nastąpiło natychmiastowe rozpoznanie i silne połączenie, tak jakby wszystkie ich wcześniejsze interakcje doprowadziły do tego momentu. Przykłady te ilustrują znaczenie boskiego wyczucia czasu. Sugerują, że nasze relacje nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale częścią większego kosmicznego planu. Czasami wszechświat sprowadza kogoś z naszej przeszłości z powrotem do naszego życia w odpowiednim momencie, tworząc okazję do znaczącego i uduchowionego związku. Podsumowując, znaki te nie są przypadkowymi wydarzeniami, ale znaczącymi markerami w naszej duchowej podróży, które prowadzą nas do połączeń zgodnych z celem naszej duszy. Przypominają nam, że wszechświat jest wpleciony w naszą podróż do miłości i duchowego spełnienia w piękny i zawiły sposób. Jak trafnie ujęła to Delore Carson, wszyscy jesteśmy połączeni w najpiękniejszy i najbardziej zawiły sposób. To wzajemne połączenie jest pięknie podkreślone przez sposób, w jaki wszechświat komunikuje się z nami i delikatnie prowadzi nas ku naszemu przeznaczeniu. Kontynuując swoją ścieżkę, pamiętaj, aby pozostać otwartym i uważnym na te znaki. Zaufaj planowi i czasowi wszechświata i wiedz, że każde doświadczenie i spotkanie ma swoje miejsce w twojej podróży.